Bez.
Wiecie co? O kurwa.
To jest.
Kurwa Tony. Tak, tak.
Jaka kiera. Kurwa się z nim minąłem. O kurwa.
Ja.
O kurwa, ale szok.
Dobra.
Ja. O kurwa, jaki head.
Gdzie? O kurwa, no jest.
To totalnie.
Wait. Tu outside, tu outside.
Co?
Tu outside.
A, jaki szczur.
Problemy na longu. A, jaki ciuri.
Co? Co?
Jest głównie, nice reflex, kurwa.
Refleks, szczurze.
Idź tam, kurwa, Bal trzy D pograj.
Heaven, do prawej, do prawej, tu, tu.
Oj.
<laughs>
O nie! Tam. Jeszcze czerwona.
Behind red and outside, tu outside. Za czerwonymi na daleko.
No,
Gówno jakieś, kurwa.
Sipę kogoś. Jeszcze jedna rampa.
Chyba, chyba.
co to było? Na drewnie jest skaner.
Na gale się chyba... Co kurwa?
Nie gram w tę grę. Plecy mid.
Mam fragi.
Dawaj.
Idę pomóc.
Co? Coś się wyjebał, a, nasz.
Kładzie.
Plantuję.
Jedziemy ich, Marcin, dawaj, dawaj!
Dead, dead, dead.
Wow! Na blisko! Pomóż! Ja!
Ja gdzieś. Pentero.
Ty widziałem tu kogoś,
Widziałeś?
Lewo gdzieś.
czy nie?
Nie, tu widziałeś.
Nie!
Mamy, nie?
O.
O. Dwóch, dwóch, ja patrzę okno.
O.
Kitchen and short. Ej, kto nie dał kur... Ja pierdolę.
Co jest?
Lec?
Teraz wybiegł się wyjebałem.
Nie no. Chodziło.
One more low, he's low, very low, very low.
Co ty proszujesz? Tak. Panie Majka.
Short, mini Mike będzie.
Sofa.
Będziemy musieli shorta pikować. Paski nic kurwa.
To się kurwa nie da,
O jest.
Ja to spalę.
dobra, gdzie?
O kurwa.
O.
Byłem się.
Ale
O, kurwa. Ale gówno. Sprawdził to, no nie. Ja pier...
Korpo zero.
Chodzę, Mike.
No dobra!
Marcin, uważaj! Po nogach dostał! Leży. Zajebiście.
O
A.
Zajebiście, kurwa.
kurwa, jesteśmy najlepsi. Szotuję to.
Short, do B, paka do B, paka do B.
Z maina uciekł.
Leży to.
A W P C T będzie uważaj.
Wow!
Co?
Lewo C T. Dawajcie.
O!
Weź. Gdzie oni są, ty?
Scream. Ja pierdolę!
Screen. Nice.
Nie. Nice, kurwa, majster nice!
No i defuj!
Leży A W P, o kurwa, jestem dobry.
A co zrobiłeś?
Sandera, A W P. Idę.
Rampę bym może skoczył.
Nice.
Kurwa, pytam się o to.
Dwóch B, dwóch B.
O, gala.
Pochodzę, zajebiście.
Za fontanną?
Bomba, bomba, plecy!
Plecy, plecy! Ja mam przewalę.
No co?
Nie ma, nie ma tu nic więcej.
Zero mam na tym pierdolniku. Do lewej.
Kurwa, ty!
Ja pierdolę. Lip.
Ta, Loma. Zero został na.
Jak jest bomba? Jak bomba, jak bomba?
Default.
Jest hotel.
Dobry. Kurwa.
Nice.
Kurwa, co zrobił?
Ale dałem.
Jebę, pamiętajcie.
Tylko.
Nie ma pod drewno.
Tobą, kurwa!
Leży tero, płaka.
Chodź.
Rampa.
Jeszcze, jeszcze jeden był.
Aj!
Patrz, patrz.
Co on tam?
Chowaj to kurwa.
Kurwa, staszali, tak? Uuu.
Okej. Jeszcze jeden tu gdzieś był, nie?
Jest za dwójką.
A.
Nice, super.
Ja odjebałem takie tarło.
Dwa.
Kron. Nice.
Jeszcze jeden!
Nie, to dwóch, a trzech raczej. Dwóch przynajmniej.
Patrzę pałac.
Rampa.
Wszystko, wszystko, dwóch rampa, jeden pałac.
Trzy kule.
Hamu.
Bardzo.
Uuu. Ale go zgasił.
Ja pierdolę, jaki szef.
Może być skarpeta.
Tak.
Hmm. Nice.
Brawo, Kacperek, kurwa.
Ja pierdolę.
Szefie.
Kacperek.
Nie wiem.
Lampy paka.
Ludzie.
Pika, pika tawka.
Co jest, kurwa?
Pika tawka. Dwóch C T.
No dobra.
Pomocy.
O, pode mną był.
No kurwa, nie słyszałeś go?
Jeden kar, majster.
No blisko był. To jest bomba.
Zmieniony.
A.
Leży. Under.
Under.
Andrzej, paka jest top mid.
No.
Dobra.
Rampa, rampa i Andrzej.
Do T V. T V stoi wasz?
A komputerze jest ty.
Nie, chodź tu.
Tak, smokowało płakę.
Under. O kurwa, jaki timing. Winę.
Za plecy daj.
O kurwa, uwaga, flash.
O kurwa.
Bomba, bomba.
Bo
Duszą.
Nie widzę.
Za sambagiem, za sambagiem jest.
dawaj do pola.
Leży murzyn.
Leży skarpeta.
Przebijam, przebijam. O, na kosie był.
Ej, przebił! Ej, przebił przez smoka łapka.
Gdzie? Nice.
Co to jest?
Nie wiem, chłop przez smoka.
Żółta. Kur...
Żółta ostatni.
Ała!
Ale zajebiste. Wow!
Cześć.
C T, kurwa, nic nie ruszy.
Ha, nie wiem.
No, kar.
Kurwa, nie trafiłem smoka.
Gdzie?
Zjebałem totalnie.
Tu mit!
To ja rotuję teraz do ciebie na B. O kurwa.
Bank obity.
Cover, cover.
I hold behind.
Bank, bank
Jebie mnie jakiś.
Tak, kurwa.
Hold behind, hold behind.
Ja mam cztery.
Nice.
Pierdolę.
One was bank, op.
One city at least.
Holduję wam schody.
Two
Jeden był bank, A W P.
O!
city, two city.
Zabiłem!
One
Leży A W P.
Zabiłem go przez ścianę!
more, one more.
No ja go biłem.
Nie no, klipuję to.
Chciałem być.
O! Co?
Rzucisz?
Nice, to, to...
Wow, dałem mu tak.
Zobacz, jak on leci, ty.
<laughs> Weź teraz raszuję na wrota, kurwa.
Ja...
No kurwa widzę, to co jest?
Co? Jadą.
A.
Jeszcze.
Zajebiście, Marcin.
Wow.
Good job, man.
Trzymaj tą galę, trzymaj tą galę.
No to nie widzę. Mam.
Czekaj, Ja, ja nie mogę iść do A.
Trafiłem na.
Weź kametem idzie.
No i chuj, on się odwrócił.
Przebo jest.
Majster, dawaj go, ty!
Kurwa, nie mogę wyjść z
Leży przebo.
Co ty kur...
tego pierdolonego wenta.
Ja pierdolę.
Nie. O kurwa.
O kurwa, jaka kiera!
O.
Nie.
Uchyt?
O!
Nice.
Drzwi! Ja.
Jaki goni, kurwa.
Ósmy bez kawa trzydzieści H P, go nie dwa kałachy. Oni spierdalali.
Heaven był.
Trzy.
A, będzie.
Kurnik, kurnik był.
Krzywo.
Dobra. Record video, please.
Prawo, krzywo.
Paka?
Bez.
Bez, bez jest.
Bity, on jest po głowie las.
Na besie.
Dalej.
Nie kładzie, nie kładzie. Kładzie teraz na ciebie, pikuj.
Grane, grane, grane.
Widzisz? Zajem...
Kurwa, bo ja idę czwarty z paką i zobaczę, który, który kurwa ostatecznie wyjdę.
Jedynkę ktoś dał? O.
Co?
Jedynkę smoka no.
Czy z jednego smoka jesteśmy?
No.
Dobra, to ta, ta, ta akcja już...
Za późno, ja nie mam smoka, już rzuciłem.
Ja pierdolę!
Ja już się cofam.
Nie wiem, Polsza na smoka, no nieważne.
Wjechał mit, wjechał mit!
Co ty dajesz?
Pomóżcie!
Daleko?
Gucio, Gucio, uważaj.
To jest na, doja na dojazd.
To daj, daj.
Dwóch chłopa tu jest!
Chcesz go?
Daj, daj, daj.
Leży?
I apsy!
Leci.
Apsy jeden.
Kurwa, co to? Patrz to. Ugrany, movementem, kurwa.
I sambak, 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 sambak.
Na sandbag.
Dobra,
Nice.
Brawo.
klikuję to.
Jest alfa.
Biało.
To ona i tak.
Biało, dwóch biało.
Super.
Giera! Drugi!
Ja do mity.
To opcje bieg lewą.
Zachodzę, za...
No.
I, i dwóch long był.
Lapsy leży.
We wnęce był jeden.
Long jest jeden.
Wow,
Oj, to ty tak
Uuu,
kurwa.
dałeś? A dobra.
jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No to co widzę. I to jest A W P.
Jadę kurwa.
Banan jeden. Pierwsza. Obite jest chłop.
To jest pod auto.
Daleko.
Uj.
One tapa dostałeś, kurwa, ty.
Ale tapa to
Serio?
Ty dużą.
Prawo. Trzech!
Nice Tony. Nice Tony.
O kurwa.
O kurwa.
Oh my god!
Nice.
Ej, podjebałeś.
Spalił się.
Sorry.
Ale już się żyje.
Nie chcę.
Masz flesza.
Kurwa, bo ja nie pamiętam, jak się paliło headshot.
A bez, ten, headshot.
No nie wiem, jakoś kurwa, ale nie wiem, czy trafię.
Dalej, weź, weź jestem. Kurwa.
No chuj.
O kurwa, mnie spalił.
No mówię, że nie znam, no.
A W P w konie raz.
Opa.
O co?
Wow.
Ja trzech, kurnik!
Kurwa, ale rozdał.
Strzelam. Ej, w smoku, Tony!
Ej, Przy, przybo,
Gdzie?
Kurwa!
przybo, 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 przybo.
Minąłeś w smoku.
Co ty pierdolisz?
Tak, przybo.
No tak! Pikuję to.
Jest przybo, jest.
Uciekł, uciekł, uciekł.
A on to blaszkę ma, kurwa.
I mu dwór.
Kurwa, Emil.
Nawet na dół może zejść.
Ja go obiłem.
Pikuję to.
Twój, dwór, twój, twój.
O! Kur...
Pod heaven. Nie mam bez kewa, kurwa.
To...
O kur...
Drzwi, jeszcze drzwi.
Nie, jestem szokiem.
Będzie?
Kurwa.
Jest.
Tobą, ty!
Jest, kurwa.
Kurwa!
Ja nie widziałem go. Jest mida. Albo chowa, no.
Chodź. Leży.
Chodź, ja wupa przez małe ci. Nice.
O, kurwa!
Nice. Ty, ty byłeś na hita, nie?
Jaka runda, do klipa to jest. Tak. Kurwo.
Bez kewa. Na hita go masz.
No, kurwo!
Co?
Jebany.
Brawo.
A kul nie mam! Kurwa!
Ten belong?
Może być.
Może być, może być.
C, to no.
On wyjebał na... O.
One T-ramp and one was sit.
A! No dobra, no nie mam pytań.
Out boiler.
A daj mi flesza i głębokiego smoka od razu.
Ja pier... For me.
Mamy enter, chillujcie bomby.
Boiler.
Jest, są nam idzie.
Ja mam smoke.
Smoka.
Wyszedł. Ja mam zero. Ja ginę.
No bo to daj mi tego flesza.
Jednak nie.
Nice, Marcin.
Wow, jeszcze po headzie, po headzie w smoku.
Nice. Ups, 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 ups.
Lapsy? O kurwa, to on się wyjedzie tam.
Widział cię.
Co ma spier...
Nie, nie widział. Wow! Wow, kurwa, ale shot!